Hej, witam Was w trzynastym dniu polecankowego kalendarza książkowego. W dzisiejszym dniu mam dla Was coś innego, ponieważ jest to autobiografia. Autobiografia człowieka kontrowersyjnego, a mianowicie Kuba Wojewódzki, Nieautoryzowana autobiografia i tak czytałam ją na czytniku. No cóż, o fabule nie będę za dużo opowiadać, bo w biografiach nie ma zbytnio fabuły. Ale co mogę Wam powiedzieć o książce? Język książki jest pisany stylem potocznym, w sumie takim stylem, jak mówi Kuba w swoim programie. Możemy to zauważyć, czytając jego wypowiedzi. Na pewno będzie tu dużo odniesień z, y, do jego programów. Jest tutaj również cała jego historia. Książka jest naprawdę ciekawa. Nie zabraknie również cytowanych wypowiedzi gości Kuby na jego temat. Narratorem książki jest Kuba, więc jest to narrator pierwszoosobowy. Czyta się ją szybko. Ogólnie czytając tą biografię uśmiałam się, więc polecam.